Czuję naprawdę ogromną radość, bo uważam, że po to się gra w piłkę, trenuję, żeby w jakiś sposób siebie weryfikować co tydzień na murawie boiska, więc ja ci powiem szczerze, że nie mogę się doczekać, bo te trzy miesiące się tak dłużyły. Bardzo dziękuję tutaj włodarzom naszego klubu, że aż siedem nowych transferów, że wzmocnili tą naszą kadrę. Bardzo dziękuję mojemu sztabowi, nowym osobom w sztabie, Damianowi i Robertowi, że też tutaj wykonali super pracę, zawodnikom, którzy ten okres przygotowawczy bardzo ciężko pracowali, wszyscy zdrowi, gotowi do walki o trzy punkty w sobotę z Zabrzem.
Nie będzie łatwo, bo przekonaliście się o tym w pierwszym meczu z tą drużyną jeden do pięciu na inaugurację. To był taki niemiły, że tak powiem, e, niemiły, to trenera chyba, trenera chyba wtedy jeszcze nie było właśnie, no. To był taki niemiły, że tak powiem, początek tutaj dla Beniaminka z Gorzowa. Teraz może być inaczej?
Wierzę, że będzie to zupełnie inaczej, bo w jakiś sposób patrząc też na kadrę Górnika Zabrze, to ostatniego sparingu tylko sześciu zawodników z tamtego meczu grało. U nas w kadrze też nieliczna grupa tych zawodników, dużo, dużo zmian, więc wierzę, że ten mecz będzie zupełnie inny. Każdy mecz teraz myślę, że w tej trzeciej lidze będzie o coś, o taką stawkę sześciopunktową powiedział. No i mam nadzieję, że my będziemy potrafili wyjść z tego obronną ręką. No bardzo ciężko trenowaliśmy. Wierzę, że drużyna wygląda dużo lepiej niż w pierwszej rundzie. No i czas na weryfikację tego na boisku. Tak jak powiedziałem, ja jestem gotowy, żeby iść w pierwszym rzędzie do weryfikacji naszej pracy.